Chcecie zobaczyć coś naprawdę pięknego? To jest czas, kiedy w lesie one rosną, przebijają się przez ziemię i wyglądają niezwykle. Zobaczcie.
Leśne pastorały. Tak nazywam paprocie w fazie ich wyrastania z ziemi, bo łudząco przypominają właśnie pastorał. Uwielbiam ten czas w lesie, kiedy paprocie przebijają się przez ziemię. Szkoda, że nie możemy przenieść się 300 milionów lat wstecz do karbonu, kiedy mieliśmy lasy paprociowe. Ależ to musiało wyglądać, gigantyczne paprocie. To właśnie między innymi one, ulegając uwęgleniu, weszły w skład naszego węgla kamiennego, a więc w dużym skrócie Polska dokłada do pieca paprociami, widłakami i skrzypami. Najbardziej pospolite gatunki paproci w naszych lasach to nerecznica, wietlica i orlica. Ciekawostką jest fakt, że pastorałki większości gatunków paproci są jadalne. Ważne jest jednak, by poddać je odpowiedniej obróbce termicznej, neutralizując toksyny, ponieważ surowe paprocie są silnie trujące.